40, każą mi 54,20 na czacie i pola. A tam pierdoli coś Julia Żugaj.
Odbierze cię źle.
Było dać dobry kurwa czas.
Odbierze cię negatywnie. Tak naprawdę nie jesteś taką osobą. I ja mam z tobą
Nie, to już była. Albo nauczcie się na czacie dawać dobry czas, bo czas to pieniądz.
w programie.
Dzięki.
Ulzi, chodź do nas. Po co ty tu przyjechałeś?
No, chciałem się rozwinąć.
Oliwia Krzemińska była miś województwa. Co to jest miś województwa? Oliwia Krzemińska, miś województwa. O.
Cześć, nazywam się Oliwia, mam 22 lata.
I najbardziej byś chciała pokój na świecie. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pochodzę z Kielc, na co dzień studiuję kosmetologię. Moją pasją są podróże. Staram się podróżować w każdej wolnej chwili. Oprócz tego uwielbiam jeździć na rolkach. Mój numer to 20.
20? <laughs> Zaraz zadzwonimy. <laughs> Nie no, super, <laughs> super.
And then she say, it's alright, I got home late last night, but I'm a super girl, and super girls just fly.
Nie no, wow. <laughs> Ja pierdolę. Dobra.
Jak byś ocenił siebie jako człowieka, który dołączyłby do grupy Genzie, który dołączyłby do ekipy? Myślisz, że byłbyś tam frontmanem, osobą, którą od razu byś złapała dobry kontakt z tymi wszystkimi ludźmi?
Myślę, że tak, tylko...
Tylko co? Właśnie to tylko mnie interesuje, bo ja wiem, że nie.
Tylko, że... Nie no, nie wiem, zgubiłem myśl.
Dokładnie tak jest z tobą. Stojąc na tym wybiegu, powiedziałeś tyle samo słów, co przez cały dzisiaj.
A to już gadałeś.
Bo ja tego nie widziałem. Kiedy z tobą rozmawiam, to starasz się powiedzieć to, co ja chcę usłyszeć.
A ja Wujek Łuki tego nie lubi.
Czegoś takiego. Nie powinnaś próbować się nam przypodobać, ty powinnaś nam się pokazać, jaka jesteś. No, ja tego nie kupuję, totalnie.
Mi się dzisiaj, Wiktoria, wydawałaś bardzo zagubiona. Może właśnie czy na pewno dobrze się czujesz tutaj, gdzie jesteś, czy się nie zmuszasz do tego, żeby tutaj być?
Może jeszcze się nie otworzyłaś.
No i to są względy bardziej emocjonalne, ale względy techniczne leżały strasznie.
Jak prowadziłaś odcinek, to tak jakbyś sama nie wiedziała, co ty w sumie robisz. Przecież sami mieliście ustalić, co wy robicie, nie? No i w związku z tym razem z Ulzim jesteście w tej samej grupie dzisiaj.
Zagrożonych.
Także wróć na swoje miejsce i spotkamy się jeszcze za chwilę.
Dobrze, dziękuję.
Jak wiem, że jestem wrażliwa, tak nigdy tego
Boże, kurwa, piąte ujęcie z rzędu na tą dziewczynę i znowu płacze, nie? Czemu, co się teraz stało?
ze mnie nie wypływało. Jestem zła na siebie, że nie umiałam tego obronić, a wiem, że bym umiała, tylko nie mogłam powstrzymać emocji.
Byłam strasznie zła na siebie. Oni powiedzieli, że wszystko w sumie zajebie. Ja się tak poryczałam z takich emocji, wiecie, że po prostu ktoś coś takiego powiedział w ogóle, że...
Gratuluję. Naprawdę gratuluję.
Myślałam, że schodzę.
Witamy Was, kolejną grupę. I może zaprosimy na środek Kacpra. Troszeczkę czasami irytujesz tym swoim takim...
Pierdolenie.
<laughs> Można to tak ująć, no.
Widać jeszcze to, że trochę się boisz tej kamery i tak boisz się spojrzeć w ten obiektyw i tak uciekasz gdzieś wzrokiem. To jest urocze w
Kurwa, specjaliści, kurwa, wszyscy.
ogóle bardzo.
Podczas castingu byłeś niżej oceniony niż osoby, które się nie dostały. Zdecydowaliśmy się o tym, żebyś tutaj dołączył.
Mnie to okej, rozumiem, nie? Friz okej, Wujek Luki też okej, ale jednak Julia Żugaj została wybita przez agencję, kurwa, nie? No okej, miała tam jakieś TikToki, ale brać ją już jako specjalistkę i ona mówi, jak należy się wybić. Jeżeli by była na swojej pozycji, wybijając się sama, całkowicie sama, tworząc sam kanał i nie dołącza w żadnym etapie ani do ekipy, ani do Teamu X, okej, nie? To rozumiem, że sama na to zapracowała, ale każdy ruch to agencja była, nie? Przez ostatnie 2 lata. Każdy ruch to agencja Spotlight. Więc no, takie...
Z tego względu, że jest w tobie coś, nie wiem, czy to coś dziwnego, jest z tobą tak,
Ja wiem, że żugajki teraz nie najadą, tylko od razu mogę powiedzieć, że Wataha was wpierdoli, kurwa, nie? <laughs> Więc nawet nie próbujcie żugajki tutaj jakiegoś rajdu robić.
że ja widzę w tobie takiego organizatora, taką osobę, która jest bardzo poukładana, która musi mieć wszystko od linijki, a dzisiaj pomimo tego, że wychodziłeś poza swoją strefę komfortu bardzo mocno.
Ale nie wiem, czy te twoje zaszłości, te umiejętności, które wypracowałeś przez te lata, nie będą ci trochę przeszkadzały, bo...
Czy nie jesteś za mądry na
Chłopak wybił? A to ja nie wiem, o co chodzi. Julię Żugaj? Nie, ona jakieś TikToki prowadziła przed tym, przed Teamem X. Jakąś TikTokerką tam była, tam potańcowała, potańcowała.
influencera?
Że nie z tą mądrością, ale że zaszłości faktycznie mogą mi, przynajmniej teraz utrudniają mi wbicie się w ten rytm, który tu jest.
No i z tą myślą cię zostawiamy. Dziękujemy pięknie i jutro się widzimy z tobą.
Przechodzisz dalej.
Dziękuję również.
Co, siostry na koniec, nie?
No tak myślę.
No okej.
Dawaj.
A co taki zadowolony?
Ja zawsze się uśmiecham, lubię. No szczerze, czekałem na ten moment, żeby z wami pogadać, dlatego chciałem wiedzieć, jakie to uczucie, no i teraz będę wiedział.
Widać doświadczenie w tobie. Jakby widać, że wiesz, co robisz, to stawia cię w bardzo dobrej pozycji w tym programie. Bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo mi miło, chociaż muszę przyznać, że wczorajszy twój wykład dużo mi dał. Nie miałem na przykład takich celów określonych i
Która...
Dobra, dobra.
Jest widok. Ja chciałbym wiesz swoje, bo solo jest chujowo.
Dawać bliźniaki.
To dzisiaj była gra jednej tylko aktorki. Ty, Wiktoria, wypadłaś o wiele, wiele lepiej od ciebie, Karolina.
Zdaję sobie z tego sprawę.
Ale w ogóle ja was myślę, że się powtórzyło to, co było jak dziewczyny do nas przyszły na casting.
Dzisiaj nie.
Tylko że tam było złamanie, w którym Karolina, ty się otworzyłaś w końcu i jakby pokazałaś taką prawdziwą siebie. A dzisiaj nie doszło do tego momentu. Nie przekroczyłaś tej bariery.
Jakbyś tu była tylko ty, bez Wiki, to jest duża szansa, żebyś dzisiaj wyleciała.
I w związku z tym mamy pewną propozycję. Wzięliśmy was tutaj we dwie, bo dzisiaj sprawdziliśmy, jak radzicie sobie w pojedynkę. I w kolejnych odcinkach jutro chcielibyśmy, żebyście podziałały trochę razem. Być
Olek Kępka ma wydaną swoją piosenkę, ten chłopak w długich włosach. Dzięki Olek Kępka za donata. Olek Kępka? Toksyczny. O Boże, on jest Young Stars, czyli on od tego DJ-a Remo, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Tak, bo te Young Stars to jest tam Remo, tak? Czy nie? O kurwa, ale będzie zaraz grubo, coś czuję. Dawaj, śpiewaj!
Znów przegrałem walkę z tym. Popalone wokół, rozerwane w strzępy wszystko. Ktoś mi zabrał sny. Wdarł się, nie chcę odejść. Wiem, że możesz pomóc, proszę. Tam nie ma nic, ciemności, łzy. Po co nam to, po co tracić czas? Wypadliśmy dawno z toru, może minąć 1000 lat. I tak w nas zostanie ten toksyczny prąd, prąd, prąd. Prąd, prąd, prąd. Prąd, prąd.
Luks, nie? Głębokie.
Może będzie wam wtedy łatwiej i być może będziecie mogły przełamać, Karolina, tą barierę przy siostrze, będziesz trochę bardziej w takiej strefie komfortu, nie? Jutro będziecie po prostu razem na pewno, dobra? Tak się umówmy.
No dobrze. Weźmiemy sobie te słowa do serca i przegadamy to, żeby poprawić sytuację.
Nie, nie, ty jesteś okej.
<laughs> Ale też stawiają tak dziewczyny, nie? Że rywalizację między nimi, że ta siostra jest okej, a ta jest kurwa nie okej. No i to wiecie, tak mimo wszystko, jak się tak powie bliźniaczkom, no to jedna trochę jest smutna i trochę tak, no to może stworzyć jakiś konflikt.
Poprawić z nią sytuację.
Taki ukryty.
Tutaj, widzowie, na razie jestem w stanie cierpienia. Cierpię ze stresu i z tego czekania. Czas mi się mega dłuży.
Witamy ostatnią już grupę.
No ja zapraszam Michalinę. Słuchaj, ty jesteś super. Jesteś naprawdę bardzo śmieszna, masz trafne komentarze, trafne uwagi. Jakby jak